Cześć, tu Paweł z Playing After forty, a ze mną jest dzisiaj...
Przemek.
Dzisiaj mamy dla Was Dworzan. Grę Dworzanie. Nie wiem, czy można odmieniać. W każdym razie jest to a, karcianka, Tableau Builder e, od Lucky Duck Games.
Dziękujemy za przesłanie do recenzji.
Dziękuję bardzo. E, jest to, przepraszam, jeżeli tutaj absolutnie zmasakrowałem e, wymowę. E, gra autorstwa Romarica Galonniera oraz Antoniego Perone e, i ilustracje są od Noemi Chevalier. Prawdopodobnie powiedziałem źle, natomiast e, starałem się.
Starał się, tak. Wcześniej było gorzej chyba nawet jak próbował. Co będziemy w tej grze robić tak naprawdę? I w ile osób możemy w nią zagrać?
W tej... A w tą grę możemy zagrać do czterech osób?
Nie? Do pięciu, Paweł.
Do pięciu, do pięciu.
Tak jest.
A, no nieważne. W każdym razie...
Znaczy dość ważne.
<laughs> W każdym razie możemy zagrać do pięciu osób.
<laughs> Dość ważne.
E, to jest Tableau Builder, ale taki trochę Tableau Builder z negatywną interakcją, dlatego że my będziemy wcielać się w osobę, która będzie lobbowała trochę e, różne rody na dworze królewskim. Czyli my będziemy wpływać na, wpływać na dwór królewski oraz tego, czy dane, dane rody są w poważaniu bądź nie, w niełasce.
Mm. W poważaniu? W niełasce?
I bazując na, bazując na tablo, które my sobie zbudowaliśmy, będziemy później na koniec gry otrzymywać, tracić lub nie otrzymywać wcale punktów.
Tak. No, w skrócie tak to można ująć. Nie zgodziłbym się, że tak tylko trochę tej negatywnej interakcji, bo ta gra moim zdaniem ocieka negatywną interakcją i że to jest główny <laughs> sens tej gry. <laughs> Jak dla mnie. Bo jednak bardzo widać, widać po mnie na pierwszy rzut oka wypływa ze mnie negatywna interakcja.
A ty jesteś taki negatywny. Tutaj chodzi o to, żeby sobie budować.
Ale nie, no w tej grze nie ukrywajmy, to, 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 to jest ten core tej gry, że jednak oprócz pracowania nad swoim jakby dworem tutaj, to jednak brużdżenie pozostałym współgraczom sprawia chyba najwięcej frajdy. Ale co w tej grze tak naprawdę po kolei będziemy robić? Jak będziemy sobie mieli trzy karty, każdy z nas na ręku, będziemy jedną kartę zagrywać do siebie, na swój jakby dwór, stół, czy jak tam będziemy chcieli to nazywać. Jedną kartę będziemy zagrywać na dwór królowej. No i w zależności, czy zagramy na górną część stołu, czy na dolną, to później w podliczaniu ród właśnie może znaleźć się w poważaniu albo w niełasce. Oprócz tego, że będziemy mieli takie zwykłe, klasyczne karty, będziemy mieli też karty dodatkowe, tak zwanych szlachcicy. A nie, nie te.
A, to nie tak.
<laughs>
Myślałem, że chcesz mówić o tych hotelach. No nieważne.
Szlachcicy, których karta będzie liczyła się jako dwie karty, takie z koronką.
To tak, tak.
Będziemy mieli strażników, to karty z tarczą i tych kart nie będziemy mogli usunąć.
To
A przykładowo kim nie będziemy mogli usunąć?
skrytobójcą, czyli taką kartą z nożem.
Dokładnie tak. Skrytobójca usuwa jedną dowolną kartę z zagranego obszaru, więc to może być na dworze królowej, może być u przeciwnika, nawet i u siebie. Ale będziemy mieć też jeszcze
Szpiega, tak tutaj po cichu pokazuję, dlatego że to jest karta, którą będziemy grać zagraną, a, o, zakrytą i będziemy dopiero na koniec gry odkrywać tę kartę, tak?
zakrytą. Dokładnie. I zagrywamy też albo na dwór królowej, albo do przeciwnika, albo do siebie. A, także no, nie ma tu zbyt wielu e, trudnych zasad do ogarnięcia. E, załapiecie ją dość szybko. A, zaskoczeniem może być to, że z, będzie się zdarzało, że jednak będziecie mieli minusowe punkty.
Tak, to jest bardzo duże zaskoczenie, e, ale myślę, że również zaskoczeniem, przynajmniej w pierwszych rozgrywkach dla mnie, był jakby system zliczania punktów i na tym się przewiozłem niesamowicie, dlatego że e, najpierw liczymy łaskę bądź niełaskę
To jest tak, ile kart jest więcej, po której stronie stołu, to te karty zostają. No tu mamy trzy białe karty, czy tam motyle, ten ród motyli. No to jedna odpada, no bo jest mniej, więc ten ród będzie poważany, tak.
w łasce, tak, uważane.
Tutaj tak samo, tutaj są dwie czerwone, o, możemy odkryć szpiegów i sprawdzić, co to nam zmieniło.
To zmieniło
Dość sporo. Żółci będą króliki w niełasce, tutaj w łasce, no i w łasce w poważaniu niebiescy.
łaskę.
No i teraz, Paweł, możesz powiedzieć, jak to jest z tym punktowaniem.
Z tym punktowaniem. Patrzymy, które, e, które rody są w łasce i patrząc, jeżeli dany, dany ród jest poważany, to to ile tutaj jest kart nie ma znaczenia, dlatego że my przeliczamy to ilość kart, o, w zależności od również znaczników, a na przykład szlachciców, będziemy mnożyć naszą liczbę kart na naszym tablo przez to, czy dany ród jest poważany bądź jest w niełasce. Co to oznacza? Jeżeli jest poważany, to mnożymy razy jeden.
Po prostu każda karta poważanego rodu daje nam plus jeden punkt.
Dokładnie tak. Natomiast w przypadku niełaski otrzymujemy punkty ujemne, co niestety Jeżeli gracze, inni współgracze zagrają wystarczająco bystrze, powoduje, że możemy skończyć rozgrywkę niekiedy z ujemnym saldem.
Mhm. Negatywna interakcja.
<laughs> Tak. Ale to, to ja się na tym przewiozłem, że pompowałem dwór, gdzie zamiast po prostu dorzucać do swojego, do swojego tablo i okazało się, że niestety to, że tutaj jest kilka kart z, z klanu Karpia, nie zmienia faktu, że ja na swoim tablo posiadam jedną. No więc otrzymuję zupełnie jeden punkt, pomimo tego, że grałem na ten klan całą grę.
To prawda. E, Paweł, wykonanie.
Może zacznę od kart. Karty są bardzo ładne.
Dzwonimy do Jarka?
E, ale Jarek już widział, Jarek ocenił, powiedział również, że są bardzo ładne, e, dobrze wykonane i przede wszystkim one mają na sobie fakturę. Tam, gdzie są złote elementy, tam mamy wypuklenia i to jest, to jest bardzo...
Tak, to...
Same, same grafiki również. Oczywiście ten styl graficzny nie będzie każdemu pasował, dlatego że on nam się podoba.
No ale nam się podoba.
On trochę tak zajeżdża Disneyem,
No, w sumie trochę tak.
tak, ale, ale mi absolutnie do tego typu lekkiej gry bardzo dobrze pasuje. To jeżeli chodzi o karty, to jak najbardziej w porządku. Tak samo w porządku są te, to znaczy karty są super. W porządku są karty te dodatkowych celów.
Dodatkowych celi, o których jeszcze nie mówiliśmy, ale one tam mają specjalne swoje y, zasady, które są ukryte dla pozostałych graczy i za nie możemy po prostu punktować.
Tak. Tak. Jeżeli chodzi o pudełko, tam jest mini insert, to, to wszystko w porządku. Natomiast to jest, to jest fajny element, ale to jest trochę bolączka dla mnie tej gry.
Jak, jak już sobie go wyprasujesz, to jest fajny.
Tak.
Bo jak odkrywasz jakby grę taką, którą otwierasz sobie zamawiając ją ze sklepu, no to jeśli nie umiesz używać żelazka, to będzie to, to, to tam to nawet nie jestem w stanie tego tak zrobić.
Tak. W każdym razie naszą planszą nie jest mata do gry, to jest taki obrusik.
Także, no ale w sumie jak przy stole królowej, no więc ja rozumiem zabieg jakby takim szmatkowo-brusowym klimatem, e, ale jak nie umiesz prasować, to poproś mamę.
<laughs> Ale jest bardzo klimatyczny. Tak.
E, I będzie później fajnie, bo jak już jest raz wyprasowany, to, to jest spoko, to już się nie zgniata jakby tak ponownie i
Jak się roluje, tak. Jak się dobrze roluje do pudełka, to on się faktycznie nie gniecie.
tak.
Natomiast jak ktoś świeżo wyjmuje z pudełka, to on niestety, niestety tak, <laughs> prosi mamy.
To prosi mamę.
E, no dobra, to tak, no w sumie tu się zgadzamy, karty też mi się podobają, są naprawdę fajne, z obrusikiem już wytłumaczyliśmy, więc jakby wizualnie ogólnie gra mi się podoba. E, co do samej rozgrywki, to tak jak już zaznaczyłem, dla mnie ta negatywna interakcja jest naprawdę e, złotym punktem tej gry. Co bym chciał zaznaczyć? E, najpierw grałem we dwie osoby, bo graliśmy z żoną, potem graliśmy razem z synem, znaczy już w trzy osoby i graliśmy też w czwórkę, nam się zdarzało, w piątkę jeszcze nie graliśmy. Więcej partii rozegraliśmy w czwórkę. I chyba w tą czwórkę było najfajniej, bo jednak dużo więcej się dzieje, dużo więcej trzeba sobie poogarniać, komu co przełożyć, dołożyć i tak dalej, bo w dwie osoby no nie ma tego, tego vibe'u. Jest okej, ale powyżej dwóch osób uważam, że gra dużo, dużo, dużo więcej zyskuje. Zresztą moja żona tak samo powiedziała, że jak pierwszy raz zagraliśmy, to było takie mm, eh, nie do końca to poczuła, a jednak jak już zaczęliśmy grać w więcej osób, to, to już było dla niej ciekawe. I wciąż nie jej ulubiona gra, ale ona gorzej znosi negatywną interakcję ode mnie, więc może to dlatego. Ale ja osobiście chętnie do tych dworzan sobie na pewno usiądę jako tam przed większą rozgrywką lub po.
Negatywna interakcja jest fajna.
Nie odmówię na pewno rozgrywki.
Ja myślę, że to jest bardzo spoko filerek. To jest krótka gra. To jest naprawdę, to, to, chyba że faktycznie ktoś siedzi i murze się nad każdym ruchem, ale to zupełnie raczej nie na tym, nie na tym ta gra polega. E, natomiast ja się zgodzę z tym, że przy większej ilości graczy ta gra pokazuje trochę więcej, dlatego że nie da się zagrać robiąc wszystkim na złość i sobie dobrze. Zawsze, zawsze grając komuś się uprzykrzy życie, komuś się niestety pomoże. I na koniec, na koniec gry, nawet jeżeli wydaje się, że jest jakaś taka dominacja jednej osoby, to później się okazuje, że jednak okej, podliczamy tutaj szpiedzy, tutaj coś, tutaj coś i okazuje się, że te wyniki pod koniec gry są bardzo, bardzo zbliżone.
Tak, albo masz dużo minusów, albo jesteś na plusie, no. <laughs> Przeważnie tak to się kończyło. No zawsze ktoś ten minus, minus łapał, no.
Tak. Tak, jedna osoba zawsze była tak ten, ale reszta tak, różnice były jeden, dwóch, dwóch punktów, więc tak.
W miarę tak, w miarę, w miarę zbliżone, no.
Słuchajcie, Dworzanie od Lucky Duck Games. Jeśli lubicie trochę sobie pobruździć przy stole e, i pośmiać się z e, tego, kto co potrafi tutaj zmontować i namącić e, wśród dworzan, to sprawdzajcie tą grę. My bawiliśmy się świetnie.
Cześć.
Cześć.